Idę pałac.
Stąd się dawało i stąd.
Poczekaj, dam CT i polecę pałac.
Dobra.
Dostaję, daj schody.
Ja dam CT, bo innego nie umiem.
Chyba to dam schody.
Na minuta 35 czy 40?
Przebieg schody.
Dobra, 40. Flash na wyjście.
Kurwa, pizda.
Stawiam pakę, lecę.
Schody.
I drewno.
Spikował. Cofnijmy może.
Musicie wychodzić, bo tak to.
Nie wiem, czy sandwich ci zeskoczył, nie? Nie mam niestety już.
Drugi schody.
Plec!
Jeszcze dwóch A.
Kurwa, Tetris. Ma 70 mniej ten Tetris.
Nice.
<laughs> Zaraz wychodzą jak chuj.
Nice.
To jest.
Dasz koszka.